Witamy, Karolu.
Witam, witam, witam was bardzo serdecznie.
E, nie, nie przeklinaj. <laughs> Powiedz nam, Karolu, jak myślisz, jakie obstawiasz miejsce w turnieju, jakie dajesz szanse swojej drużynie?
No myślę, że jeśli będziemy tak ciężko trenować jak ja w tym momencie, to naprawdę nie mam siły, jesteśmy tu od godziny dziesiątej, a mamy już chyba trzynastą. Myślę, że jak tak dalej będziemy pracować, to proszę spojrzeć na Witka. Co robi ten człowiek?
Tak, to był piękny rzut.
E, myślę, że jak będziemy tak dalej trenować, będziemy się naprawdę starać, to uważam, że oczywiście też trener na chwilę na kawkę poszedł, dużo wskazówek daje tak. Myślę, że myślę, że warto trenować.
Dobrze. Dobra. Chcę jeszcze Państwu pokazać wielki powrót do drużyny. Kuba ze swoich własnych powodów odszedł, ale już wrócił. Kuba, powiedz nam, jak się czujesz z powrotem w barwach Wambrezji.
No, myślę, że będzie dobrze. I no co mam powiedzieć? Wróciłem na stare śmieci. O, może tak.
Dobrze, także teraz Kuba może przejmij kamerę. Pokażemy jeden z kolejnych Little Beach Handball Goalkeeper Training, który będzie polegał na treningu bramkarskim, tak? Proszę Państwa. To jest piłka. To jest piłka. Oni idą tam. Ja będę im podawał tą piłkę. Czasem sobie rzucę. Na gwizdek, ty. Dziękuję bardzo. Idę do domu.
Idę do.